Mamy kolejny obwód. Trzeba spojrzeć, jak rozpływa się prąd główny. Płynie sobie prąd główny i do tego węzła. Rozpływa się na jakieś prądy składowe. Ja je nazwę tak, jak są zaindeksowane rezystory, czyli prąd I dwa, prąd I trzy. Zobaczmy, jak płynie prąd I dwa przez rezystor R dwa do węzła. Prąd I trzy płynie sobie też przez rezystor R trzy do tego samego węzła, do którego jest wpięty R dwa. Ponieważ początki gałęzi i końce gałęzi, na której znajdują się te dwa rezystory, są we wspólnych, we, we wspólnym węźle, we wspólnych węzłach, dlatego tutaj mamy do czynienia z połączeniem szeregowym tych dwóch oporników R dwa oraz R trzy, z połączeniem równoległym tych dwóch rezystorów R dwa i R trzy. Połączenie równoległe. Dobrze, co się dzieje dalej z tym prądem? Prąd I dwa oraz I trzy wpływają do węzła i wartość prądu płynącego przez R cztery wynosi tyle samo, co tego prądu głównego I. Ten prąd płynie dalej przez R, rezystor R cztery, tutaj obwodem, przez rezystor R pięć i zamyka się przez źródło napięcia o wartości U. I płynie sobie z powrotem przez rezystor R jeden w takim obiegu zamkniętym. Następnie jest rozpływ na I dwa oraz I trzy w takim motocyklu. Ponieważ przez rezystor R jeden, przez te dwa rezystory połączone ze sobą równolegle oraz przez rezystor R cztery i R pięć płynie sumarycznie ten sam prąd, ponieważ prąd I jest równy I dwa plus I trzy. Wynika to z prawa Kirchhoffa, z którym proponuję się zapoznać. Dlatego tutaj można powiedzieć w tej sytuacji, że te rezystory są połączone względem siebie w sposób szeregowy.
Ponieważ te dwa rezystory połączone równolegle, jesteśmy w stanie, obliczając rezystancję zastępczą tak zwaną tych dwóch elementów, zastąpić te dwie rezystancje jedną, jednym elementem o wartości równej rezystancji zastępczej tych dwóch elementów. I wówczas nie będzie rozpływu prądów, tylko będzie przepływał przez tą rezystancję zastępczą prąd o wartości I.